Znałem już pismo protokolanta, czytelne zresztą, niemal kaligraficzne. Zacząłem lekturę. Jako pierwszy zeznawał Ropuszyński. Pytanie. Od jak dawna zna pan doktora Ziemniewicza? Odpowiedź. W październiku będą 4 lata, jak go poznałem we Wrocławiu, przez znajomych. Jeździłem i jeżdżę do Wrocławia dosyć często. Chodzi o zaopatrzenie apteki, więc spotykaliśmy się nieraz. Zaprosiłem go do Różopola. Zaczął przyjeżdżać. Poznał u mnie państwa Bergerów, pannę Irenę. Potem przyjeżdżał raz do mnie, raz do nich, jak się złożyło. O czym rozmawialiście podczas przyjęcia? O znajomych z Wrocławia, o nowych lekarstwach. Ja się go pytałem o tę kurację nowokainową. On... O niczym więcej? O niczym więcej. Czy doktor Ziemniewicz w ostatnich czasach nie mówił panu o tym, że coś mu grozi? Czy miał jakichś wrogów? W jego zachowaniu zauważył pan może coś dziwnego? Był jakiś taki zdenerwowany, ale ja go nie wypytywałem. Wszyscy wiedzieli, że to jego kłopoty sercowe. Oprócz tego miał trudności z weryfikacją. Wspominał coś o tym? Nie, nic. Ja przez grzeczność nie pytałem. Ale całe miasto o tym mówiło. Wyszliście razem? Tak, odprowadziłem go kawałeczek. Zeszliśmy z tarasu, jeszcze chwilę rozmawialiśmy, w końcu on się pożegnał. Bolała go głowa, w ogóle był trochę nieprzytomny, wie pan, panna Irena. Co było dalej? Zdawało mi się, że na ławeczce pod tarasem ktoś siedzi. Nie chciało mi się jeszcze wracać, było bardzo przyjemnie na dworze, tylko burza nadchodziła, więc poszedłem w kierunku tej ławki. Wtedy posłyszałem strzał. Stanąłem. W pierwszej chwili nie zorientowałem się, w której to stronie ogrodu. Nagle na taras wybiegli pan Lorek, zaraz za nim pan Joachim i pan komendant. Więc ja też zacząłem biec. Zaraz dalej na ścieżce zderzyłem się z inspektorem Klęgorkiem. Pobiegliśmy razem. Pan Lorek stał koło tarasu i rozglądał się. Ktoś go zawołał. Zdaje się, że doktor Zwoliński. Zeznanie doktora Zwolińskiego. Pytanie. Od jak dawna znał pan doktora Ziemniewicza? Odpowiedź. Od 3 lat. Poznałem go u państwa Ropuszyńskich. Pan jako lekarz powinien coś wiedzieć o jego kłopotach zawodowych. Może się to panu wyda dziwne, ale wiedziałem akurat tyle, co wszyscy. Nie interesowałem się tym. Czy Ziemniewicz miał wrogów? Co pan może o nim powiedzieć? Nie wiem, czy miał wrogów. Ja go nie lubiłem, zresztą nie tylko ja. Nic bliższego o nim nie umiem powiedzieć. W chwili, kiedy padł strzał, był pan w ogrodzie. Co pan tam robił? Spacerowałem. Wyszliśmy z panią Wyrko i z inspektorem Klęgorkiem, żeby się przejść. Pani Joasia żartowała z inspektora. On się obraził i udał, że odchodzi. Ale myśmy się naprawdę zgubili. Moja towarzyszka nie lubi zbytnio inspektora.
Wróciliśmy pod taras i usiedliśmy na ławce. Czekaliśmy na pana Joachima, który obiecał, że do nas dołączy. Tymczasem pan Joachim z panną Bergerówną weszli na taras od strony ogrodu. Szli z Klęgorkiem. Wtedy pani Jasia wstała i poprosiła mnie, żebym powiedział Klęgorkowi, że poszła samotnie w głąb ogrodu. Tymczasem ona ukryje się w pobliżu i wróci, kiedy Klęgorek odejdzie. Rzeczywiście, Klęgorek znalazł mnie zaraz i kiedy mu powtórzyłem, co mi kazano, pobiegł ścieżką na wprost tarasu. Wtedy zobaczyłem Ziemniewicza wychodzącego z Ropuszyńskim. Posiedziałem jeszcze chwilę i już chciałem zawołać cicho na panią Joasię, kiedy posłyszałem strzał. Kilka osób wybiegło na taras. Posłyszałem głosy Ropuszyńskiego i Klęgorka, ale gdzieś się rozpłynęli w ciemności. Więc zatrzymałem pana Lorka, który schodził z tarasu i zapytałem, co się stało. Nie wiedział. Wtedy nadbiegła pani Joasia, a po chwili zawołał mnie pan Joachim. To wszystko. Dać ci jeszcze kawy? Zapytał Stefan. Daj. Wziął szklankę ze stolika i wyszedł do sekretariatu. Słońce przygasało. Za oknem hałasowały dzieci, szczekał pies. Czytałem następne zeznania, przebiegałem nieuważnie powtarzające się partie. Nikt Ziemniewicza nie lubił, nikt nie przestawał z nim bliżej, a tym samym wiedział o nim tyle, co wszyscy. Każdy poznał go albo u Ropuszyńskich, albo u Bergerów. Tylko Klęgorek. Zetknąłem się z Ziemniewiczem 4 lata temu. Widywaliśmy się z nim i z panem Ropuszyńskim także i we Wrocławiu, gdzie, jak panu wiadomo, pracuję. Graliśmy w brydża u znajomych, spotykaliśmy się na kawie. Wtedy wieczorem przymówiłem się lekko z moim towarzystwem i zgubiliśmy się w ciemności. Usiadłem na ławce i spotkałem pannę Bergerównę z panem Joachimem. Odprowadziłem ich do tarasu. Potem doktor Zwoliński powiedział mi, że pani doktor Wyrko jest sama w ogrodzie, więc poszedłem jej poszukać. Nie, w przeciwnym kierunku, prostopadle do tarasu, najszerszą ścieżką. Wróciłem na odgłos strzału i zderzyłem się z panem Ropuszyńskim. Joasia. Ziemniewicza znałam słabo. Spotkałam go kilka razy w Różopolu i kiedyś we Wrocławiu, w kawiarni, z całym różopolskim towarzystwem. W ogrodzie odłączyłam się na chwilę od doktora Zwolińskiego, bo chciałam być chwilę sama. Usiadłam na ławce z boku tarasu, od strony ulicy. Wreszcie wstałam, żeby wrócić i posłyszałam strzał. Dobiegłam do doktora Zwolińskiego i pana Lorka. Wtedy na doktora Zwolińskiego zawołał pan Joachim. Szkoda twojego czasu, powiedział Stefan, stawiając przede mną nową szklankę kawy. Nic tam nie wyczytasz. Dobrze, dobrze, mruknąłem. Daj mi skończyć. A kończ sobie, kończ. Lorek. Wypiłem trochę za dużo, bolała mnie głowa. Kibicowałem, potem wyszedłem do holu i usiadłem w fotelu. Od ogrodu weszła panna Bergerówna z panem Joachimem. Potem z gabinetu pan Berger. Też skarżył się na ból głowy, był zmęczony i zdenerwowany tym zajściem z doktorem Ziemniewiczem.
Powiedział, że się na chwilę położy, korzystając z tego, że goście są zajęci, a jego partia brydżowa rozbita, i wszedł do sypialni. Potem wyszli z jadalni doktor Ziemniewicz i Ropuszyński. Kiedy posłyszałem strzał, wybiegłem na taras. Minęli mnie pan Joachim i pan komendant. Trochę mi się kręciło w głowie. Zanim się zorientowałem, w którym kierunku należy iść, zawołał mnie doktor Zwoliński. Doktora Ziemniewicza poznałem u państwa Bergerów. Nigdzie poza Różopolem z nim się nie spotkałem. Raz czy dwa zatrzymał się w hotelu, kiedy u państwa Ropuszyńskich bawiła rodzina, a z Bergerami nie był już w zbyt zażyłych stosunkach. W niedzielę rzeczywiście nigdzie nie wychodził. Pokojówka mówiła, że narzekał na ból wątroby i leżał w łóżku. Ja z nim nie rozmawiałem. Przebiegłem oczyma notatkę służbową wywiadowcy Pyrkosza oraz kilka zeznań miejscowych notabli, którzy podczas wypadku grali w brydża, ale uprzednio stykali się z zamordowanym. Oczywiście nie wiedzieli o nim nic, poza tym, co powtarzały sobie wszystkie wróble w mieście, a przewodniczący oświadczył nawet, że zapodanie przez prasę podobnych ekscesów nie będzie sprzyjać postępującemu rozrostowi podległego jemu terenu. Jako następny zeznawał Berger. Pytanie. Od jak dawna znał pan Ziemniewicza? Odpowiedź. Od 3 lat. Poznałem go u Ropuszyńskich, potem był z nimi u nas kilka razy. Następnie spotykał się z córką we Wrocławiu i przyjeżdżał do nas. Kiedy przestał bywać? To są drażliwe sprawy rodzinne. Chodzi o dobro śledztwa, więc na wiosnę tego roku poróżnił się z córką. Na jakim tle? To ich sprawy osobiste. Nie wchodziłem w to i nie wchodzę. No dobrze, ale w tym czasie widywał się pan z zamordowanym? Kilkakrotnie. Przyjeżdżał mimo wszystko. Wreszcie na wyraźną prośbę córki wymówiłem mu dom. Mimo to jeszcze nie rezygnował. Był przekonany, że to ja poróżniłem go z Ireną, jako że nie ukrywałem swego stosunku do jej wyboru. Po raz ostatni, a właściwie przedostatni, był u mnie wczoraj po południu, przed dancingiem. Zachowywał się w sposób arogancki. Pokazałem mu drzwi. Mimo to przyszedł dzisiaj. Mimo to przyszedł dzisiaj. O czym pan z nim rozmawiał? O niczym. Powiedział, że chyba go nie wyrzucę przy gościach i że nie muszę bawić się w gospodarza. Co mogłem zrobić? Czy Ziemniewicz miał wrogów? Nikt go specjalnie nie lubił, poza Ropuszyńskimi i Klęgorkiem. Miał kilka scysji z panem Chrapkowskim. Ostatnią w sobotę. O co im poszło? Nie wiem. Czy o pańską córkę? Brak odpowiedzi. Czy Ziemniewicz miał dyplom? Nie miał dyplomu i był żonaty, chociaż z żoną nie żył. Dowiedziałem się o tym we Wrocławiu. Co mówił na to Ziemniewicz? Że dyplom zaginął mu w czasie wojny, a sprawa rozwodowa jest bliska rozwiązania. Co pan robił począwszy od godziny 22:30?
Czułem się niezbyt dobrze, byłem zmęczony i zdenerwowany. Bawiłem gości w gabinecie, potem wyszedłem do holu, spotkałem tam pana Lorka. Rozmawialiśmy chwilę, radził mi, tak jak przedtem córka, żebym się na chwilę położył. Dowiedziałem się także, że pan Ropuszyński i Ziemniewicz stoją jeszcze w jadalni. Nie chciałem się z nimi zobaczyć. Myślałem, że może Ziemniewicz sam w końcu wyjdzie. Córka nie chciała z nim rozmawiać. Poza tym rozsadzało mi dosłownie głowę, więc wszedłem do sypialni i położyłem się, nie zapalając światła. Ledwo zamknąłem oczy, kiedy posłyszałem stłumiony strzał. Nie byłem pewny, czy mi się przypadkiem nie zdawało. Ostatecznie ktoś z gości mógł strącić butelkę albo coś podobnego. Wstałem jednak, bo w holu zaczął się jakiś ruch. Kiedy wyszedłem, wszyscy stali na tarasie albo na ścieżce, tylko kilka pań zostało w gabinecie pod opieką profesora Banacha. Protokół przesłuchania Bergerowej nie wnosił do sprawy nic nowego. Akta zamykała karteczka z notatką, że Irena Bergerówna odmówiła zeznań. Zamknąłem z trzaskiem teczkę i wstałem, przeciągając się. Stefan podniósł oczy z nad papierów i zapytał z uśmiechem. Już masz mordercę? Nie odpowiedziałem. Podszedłem do okna i stałem chwilę, bębniąc palcami o szybę. Przed budynkiem komendy zatrzymał się samochód. Otoczyła go gromadka dzieci. Przeciwległym chodnikiem szła kobieta objuczona torbami i pakunkami. Zza chmur strzeliły ostre promienie, szyby samochodu zalśniły w słońcu. Pchnąłem lekko skrzydło okna, wychyliłem się. Rześki wiatr chłodził czoło, przeganiał liście drzew. Odwróciłem się powoli. Co cię tak zamurowało? Stefan podniósł się, obciągnął mundur. Ja już skończyłem, powiedział. Mogę zobaczyć się z prokuratorem. A ty? Ja się nie mogę zobaczyć z prokuratorem. Po pierwsze, wcale mnie o to nie prosił. Po drugie, nie miałbym mu nic do powiedzenia. Pytałem, czy już jesteś gotów. Jeszcze nie. Lubię rysować, wyobraź sobie. Nie rozumiem. Zaraz zrozumiesz. Wyjąłem notes, pokazałem mu plan parteru hotelowego. Brak mi jeszcze drugiego rysunku. Siądź przy mnie i popraw, jeżeli się omylę. Śledził uważnie ruchy mego ołówka. I co z tego wynika? Spytał, kiedy skończyłem. Chyba tylko tyle, że przynajmniej 4 osoby nie mają żadnego alibi. Poza tym nie zaznaczyłeś pozycji Chrapkowskiego. Nie mam żadnej pewności, że Chrapkowski był wtedy na skwerze, a tym bardziej w ogrodzie. Twój wywiadowca, jakże mu tam Pyrkosz, widział go na dobre 15 minut przed strzałem. Niech ci będzie. Ja jednak jestem uparty i powtarzam pytanie. Co z tego wynika? Przymknąłem oczy, oparłem czoło na rękach. Gdzieś na dnie myśli krążyły z uporem oderwane słowa, strzępy zdań, krótkie, nieruchome obrazy, postacie zatrzymane w ruchu, gesty, spojrzenia. Chciałam być chwilę sama. Usiadłem na ławce i spotkałem pannę Bergerównę z panem Joachimem. Potem wyszli z jadalni doktor Ziemniewicz z Ropuszyńskim. Dowiedziałem się, że Ropuszyński i Ziemniewicz stoją jeszcze w jadalni. Klęgorek pobiegł ścieżką na wprost tarasu. Wtedy zobaczyłem Ziemniewicza wychodzącego z Ropuszyńskim. Wydawało mi się, że na ławce pod tarasem ktoś siedzi.
Wróciłem na odgłos strzału i zderzyłem się z Ropuszyńskim. Od ogrodu weszła pani Bergerówna z panem Joachimem. Co ci jest? Spytał niespokojnie Stefan. Otworzyłem teczkę, przewertowałem jeszcze raz protokoły. Pokaż mi akta sprawy Żukiewicza, mruknąłem niewyraźnie.